Witam w prezentacji i montażu 58 numeru Żuka A07 od Deagostini. W tym numerze otrzymujemy plecy fotela, oparcie fotela, wzmocnienie, wypełnienie i wkręty. W tym numerze otrzymaliśmy i zmontowaliśmy oparcie fotela pasażera. Po montażu części z 58 numerów mamy zmontowane ramę z przednim i tylnym zawieszeniem, 5 kołami, silnikiem, nadkolami, chłodnicą, wałem napędowym, układem wydechowym z tłumikiem, układem hamulcowym, układem kierowniczym, dwa przednie błotniki z kierunkowskazami, maskę, przednią część z grillem, logo Żuka, reflektorami, przedni zderzak z tablicą, kolumnę kierownicy z kierownicą, fotel kierowcy, poduszkę i oparcie fotela pasażera, grodź z zegarami, radiem, głośnikiem, bocznymi ściankami, zbiorniczkiem płynu do spryskiwaczy, zbiorniczkiem wyrównawczym, silniczkiem wycieraczek, przekaźnikami, nagrzewnicami, wał, zbiornik paliwa z pojemnikiem na baterię, płytką drukowaną, światłami, głośnikiem, pilot i 4 podpory.
Numer 58. Na drugiej stronie mamy zdjęcie modelu z boku, logo kolekcji, informacje od wydawcy i zdjęcie modelu z przodu. Hiszpańska Alfa Romeo. Pod dom, w którym mieszkał Ramiro, podjechał ciemno-niebieski furgon marki Ebro F108 z wielkim napisem Ensidesa na burcie. Pojazd był szeroki, miał wysuwane 4 schodki, a przestrzeń ładunkową wypełniały kable i sprzęt telefoniczny. To jedna ze scen, które pozostały mężczyźnie w pamięci z dzieciństwa spędzonego w sennej hiszpańskiej miejscowości, które przypadało na lata 70. XX wieku. Ensidesa była potężną hiszpańską firmą państwową z branży stalowej. Gigantyczne przedsiębiorstwo zarządzało kilkoma hutami, zakładało także sieć telefoniczną i zajmowało się jej serwisowaniem. Ojciec Ramira znalazł zatrudnienie w ekipie zakładającej telefony. Jego zespół do przewozu kabli i innego niezbędnego sprzętu używał krajowej furgonetki marki Ebro. Bohater tej odpowiedzi zapamiętał nie tylko kable na pace oraz wysuwane schodki, lecz także wyjątkowo głośny terkot silnika. Jako chłopiec nie mógł wiedzieć, że ten dźwięk wydaje jednostka Perkins F108. Mamy zdjęcie dostawczaka marki Ebro F108, który pojawił się na rynku w 1971 roku jako kontynuacja linii pojazdów przedsiębiorstwa Fadisa, zbudowanych na podstawie użytkowych modeli Alfa Romeo. Model F108 to zmodernizowana przez Hiszpanów Alfa Romeo F12. Mamy zdjęcie i informację, że marka Ebro pojawiła się w 1954 roku, wówczas Ford wycofał się z rynku hiszpańskiego, a fabrykę znacjonalizowano i nazwano Motor Iberica. Pierwszym jej produktem była ciężarówka Ford TMS, nosząca w Hiszpanii nazwę Ebro B45. Mamy zdjęcie i informację, że pod marką Ebro powstawały traktory oraz ciężarówki. Na zdjęciu widnieje model L80, potem oferowany jako Nissan, a po przejęciu kilku przedsiębiorstw również samochody terenowe i autobusy. Mamy zdjęcie i informację, że pojazd Ebro F108 miał inny grill niż Alfa Romeo. Z boku sylwetką, którą w latach 70. wydawała się już archaiczna, przypominał włoski furgon. Model F108 oferowano do 1976 roku. Mamy zdjęcie i informację, że w latach 60. udziały w spółce Motor Iberica kupiła firma Massey Ferguson. Od 1979 roku zakłady Ebro były stopniowo przejmowane przez japońskiego Nissana. Na zdjęciu przedstawiono jeden z popularniejszych pojazdów marki Ebro w latach 70.
Ebro Jeepa Bravo S, którego napędzał ten sam silnik Perkinsa, co zastosowany w modelu F108. Mamy zdjęcie informacji, że Ebro F108 różnił się od Alfy Romeo przede wszystkim czarnym przednim grillem oraz silnikiem Perkinsa. Brytyjski motor o oznaczeniu 408 w latach 70. wreszcie trafił także do Alfy Romeo, ale 2 lata po tym, jak zaczęli go stosować Hiszpanie. Mamy zdjęcie informacji, że następcą modelu F108 był sprzedawany w Polsce w latach 90. jako Nissan Trade. Do oferty trafiły także ciężarówki Ebro serii LM. Na zdjęciu widać następcę serii LM, Nissana Atleona. Pojazd został zaprojektowany w Barcelonie i tam też go produkowano. Mamy dane techniczne Ebro F108, album z żukami. Mamy zdjęcie żuka, który zaczął się pojawiać na ulicach polskich miast, miasteczek i wsi pod koniec lat 50. XX wieku. Przez kolejne dziesięciolecia charakterystyczny kształt nadwozia można było spotkać praktycznie wszędzie. Mamy zdjęcie i informację, że obecnie pracujący żuk to rzadkość, auto częściej można spotkać na zlotach pojazdów zabytkowych, minęło już 25 lat od momentu zakończenia produkcji samochodu. Mamy instrukcję montażu z pokazanymi częściami i ich opisem. Pokazane oparcie fotela po montażu i zdjęcie modelu. Na ostatniej stronie mamy informację, co w następnym numerze, czyli spód fotela, łączniki. Dziękuję za obejrzenie tego numeru i zapraszam do obejrzenia innych filmów na moim kanale.